Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test akumulatorowej piły szablastej marki Kaltmann, model K T I P S dwadzieścia V oraz na zapowiedź nowych testów marki Kaltmann. Zapraszam. Dobrze, już jakiś czas temu testowałem różne narzędzia marki Kaltmann. E, teraz mamy kolejną serię. Dzięki uprzejmości firmy Kaltmann dostałem te narzędzia do testów i teraz wklejam Wam tutaj e, zdjęcie z narzędziami, które jeszcze czekają w kolejce. Jest tam też oczywiście ta piła szablasta, którą, z którą zajmujemy się dziś. Jak widzicie, jest tam e, kosiarka akumulatorowa, która jest kosiarką z silnikiem bezszczotkowym na dwa akumulatory. Mamy podkaszarkę akumulatorową, e, no i mamy jeszcze pistolet e, do malowania. No i dzisiaj zajmiemy się już pilarką szablastą, model K T I P S dwadzieścia V, tak jak wspominałem. Jest to pilarka szablasta ze zwykłym silnikiem szczotkowym i kosztuje ona w sieci Bricomarché dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Cena wydaje mi się ok, ale nie mi takie rzeczy oceniać. I teraz jeśli chodzi o podstawowe parametry, zerknijmy sobie, bo tutaj je mamy bardzo fajnie wszystko rozpisane. Oczywiście napięcie dwadzieścia woltów, prędkość bez obciążenia to od zera do dwa tysiące osiemset obrotów na minutę, tutaj bardziej posuwów może. Długość skoku brzeszczotu to dwadzieścia dwa milimetry i mamy podane maksymalne wydajności cięcia. W drewnie to jest piętnaście centymetrów, a w metalu osiem milimetrów. Waga pilarki jeden przecinek dziewięćdziesiąt osiem kilo. Oczywiście sprawdzimy to sobie jeszcze na wadze. No i pierwsze, co mi się rzuca w oczy, jak wyciągnąłem tą pilarkę, to właśnie bardzo smukła, kompaktowa, fajna budowa. Pilarka właśnie mi się też wydaje lekką, ale zaraz sobie ją rzucimy na wagę. Zresztą może od razu to zróbmy. Tarujemy wagę. Wrzucamy pilarkę bez akumulatora oczywiście, bo akumulator kilogram siedemset pięćdziesiąt osiem, e, czyli te dwieście gram tam jest więcej podane, może to jest akumulatorem dwójką. Sprawdźmy sobie, nie no, akumulator raczej będzie więcej niż dwieście gram, ale sprawdźmy sobie z akumulatorem dwójką, tylko czy my ją tak ułożymy? Ułożymy. dwa tysiące sto osiemdziesiąt cztery, prawie dwa tysiące dwieście. Teraz sobie jeszcze ją zmierzymy. Będziemy mierzyć od początku stopy do końca, jest to trzydzieści osiem centymetrów. Tutaj w najszerszym i największym miejscu jest to prawie szesnaście centymetrów. Natomiast jeśli chodzi o grubość pilarki, mniej więcej tutaj jest najgrubszy moment, jest to siedem i pół centymetra. E, naprawdę pilarka jest kompaktowa, nie wiem jak to będzie widać na filmie, natomiast według mnie spokojnie da się jedną ręką ją używać. Ja mam e, pilarkę innej firmy bezszczotkową, która jest dużo większa, dużo cięższa. A teraz jeśli jeszcze chodzi o samą budowę, to tak, spust pracy, co jest oczywiście podstawą. Tutaj mamy możliwość blokadu do tra-, blokady do transportu, czyli przestawiamy sobie blokadę i wtedy już spust jest zablokowany. Musimy odblokować, żeby spust ponownie pracował. Bezkluczykowa wymiana brzeszczotów, co jest oczywiście bardzo fajne. I ten tutaj musimy pierścień tak przekręcić, żeby włożyć brzeszczot, co jest oczywiście standardem, ale warto zauważyć, że ten element jest wykonany z metalu, a nie z plastiku, jak w niektórych pilarkach.
Kolejną fajną rzeczą jest to, że oczywiście stopa jest regulowana. No, w zasadzie oczywiście nie jest to takie oczywiste w najtańszych różnych modelach pilarek, różnych marek. Tutaj jest regulowana i zawsze to się odbywa tak, że gdzieś tutaj mamy schowany jakiś jest schowek na imbus i musimy tutaj odkręcić kluczem imbusowym śrubę i wtedy sobie możemy regulować. Tutaj mamy to również bezkluczykowe. Działa to na tej zasadzie, że wciskamy sobie ten przycisk. Teraz jak widzicie możemy regulować sobie stopę i go z powrotem wciskamy. Nie, za słabo zagłębiłem stopę i jest zablokowane. Jak chcemy, znowu i blokujemy. Bardzo fajnie, ponieważ nie trzeba zawsze gdzieś mieć tego imbusa pod ręką, który wiadomo, że lubi się zgubić. W zestawie jeszcze dodatkowy mamy brzeszczot. Ja niedawno testowałem brzeszczoty do pił szablastych właśnie tego typu. Kto jest zainteresowany, tutaj podnoś, pojawi się odnośnik i to jest właśnie brzeszczot takiego samego typu jak testowałem, czyli jest to brzeszczot z takimi zębami, który według mnie e, no bardziej nadaje się do gałęzi. Ja lubię tego typu brzeszczoty. Jego długość to dwadzieścia cztery centymetry zapewne, bo te brzeszczoty mają tak standardowo, tak dwadzieścia cztery centymetry. O, w ogóle on jest tu oznaczony do drewna i metalu. Nie jestem pewny, czy on się tak nada do metalu, patrząc na te zęby. Wydaje mi się, że niekoniecznie. Ale taki brzeszczocik mamy w zestawie. E, dobra, jeśli chodzi o samą pilarkę, to jeszcze tylko jedna rzecz. Podłączę sobie akumulator, ponieważ mamy tutaj diodę doświetlającą, która się świeci tylko w momencie, kiedy naciskamy spust. Ale dioda doświetlająca w pilarkach nie jest taka oczywista, także też fajnie, że mamy taką diodę na wyposażeniu. E, ok, budowa pilarki oczywiście bardzo prosta. Przejdźmy już do jakichś testów. Dobrze, testy zaczniemy sobie od przecięcia takiej kantówki siedem na siedem. E, zamontowałem oczywiście ten brzeszczot z zestawu. Zobaczymy sobie, jak on radzi, jak sobie on radzi. E, mam wpięty akumulator cztery amperogodziny turbo na ogniwach dwadzieścia jeden tysięcy siedemset, oczywiście w pełni naładowany. Próbujemy sobie zrobić pierwsze cięcie. Aha, pokażę Wam jeszcze, jak pilarka pracuje na sucho. Oczywiście mamy w spuście regulację prędkości. Tak to działa jak w większości pilarek, więc próbujemy. Oczywiście z takim kawałkiem nie mieliśmy większego problemu, więc przejdźmy na coś większego. Teraz mamy kawałek dziesięć na dziesięć, kantówkę. Tam możliwe, że będzie w środku otwór wywiercony długim wiertłem, więc możliwe, że go tutaj po prostu przetnę, ale to nie ma większego znaczenia. Próbujemy sobie taki kawałek dziesięć na dziesięć.
No tak jak mówiłem, tutaj był otwór, ale to nie, nie zaważało za bardzo na testach. Dobra, teraz tutaj mamy ten materiał, który też był na filmie z brzeszczotami cięty i on tutaj ma trzynaście, trzynaście na trzynaście. Próbujemy sobie tym samym oczywiście brzeszczotem wykonać cięcie. No i zarówno brzeszczot, jak i oczywiście sama pilarka sobie poradziła bez problemu. Dobrze, teraz mamy kantówkę pięć i pół centymetra na trzy i pół centymetra. Wbijemy sobie tutaj dwa gwoździe o grubości dwa i pół milimetra i spróbujemy przeciąć tą kantówkę razem z tymi gwoździami. Dobra, gwoździe mamy wbite, mamy założony inny brzeszczot. Ten jest typowo do drewna z gwoździami właśnie. No to co, próbujemy sobie zrobić pierwsze cięcie. No powiem szczerze, że nawet nie poczułem tych gwoździ. Zróbmy sobie jeszcze jedno. Bez problemu. Dobrze, teraz mamy kątownik stalowy, grubość ścianki dwa milimetry. Ok, zostajemy jeszcze przy metalu. Producent co prawda podaje maksymalną zdolność cięcia w metalu osiem milimetrów. Tutaj mamy pręt zbrojeniowy F I dwanaście, więc jakby nie było, przekraczamy zdolność cięcia o pięćdziesiąt procent aż. No ale po to są testy, żeby tak naprawdę spróbować. No to co, próbujemy cięcie.
Poszło oczywiście bez problemu. No w sumie to nie było takie oczywiste, ale myślę, że jak zapniemy dobry brzeszczot do metalu, to sobie poradzimy nawet i z grubszym prętem. Dobrze, na koniec tak naprawdę największe wyzwanie, skoro przekroczyliśmy bez problemu zdolność cięcia w drewnie. Tutaj co prawda jej nie przekraczamy, ale no trzeba przyznać, że jest to kawał belki. Jest to czternaście na osiemnaście. Cięcie będziemy wykonywać po tej krótszej stronie, że tak powiem, dlatego żeby brzeszczot nam tak naprawdę starczył po całej długości, bo w drugą stronę no mogłoby już być ciężko. Może by się nie do końca udało przeciąć belkę. E, przypominam, że robimy to na czwórce. To jest ciągle ten sam akumulator niedoładowywany przez te testy jest ciągle pełny, więc zostawiamy tak jak jest. No i co? Próbujemy. Słuchajcie, nie wiem jak słyszeliście silnik na filmie, bo tutaj oczywiście był duży hałas, jednak jestem pozytywnie zaskoczony, bo nie było słychać za bardzo, żeby silnik zwalniał. Oczywiście nie wiadomo jak mocnego nacisku nie wywierałem, chociaż nie było potrzeby, ponieważ bardzo dobrze to szło, więc docisk był taki umiarkowany. Jednak no, pozytywnie się zaskoczyłem tym, że no, brzeszczot bardzo dużo już tutaj się był zagłębiony, było to sporo obciążenie, a nie było słychać jakichś efektów zwolnienia silnika Tym bardziej pilarka w ogóle się nie zatrzymała, także super. No dobrze, słuchajcie, jesteśmy po testach, podsumujmy to sobie jakoś. No, pilarka nie, nie miała problemu z żadnym tutaj zadaniem, który jej postawiłem. Przekroczyliśmy zdolność cięcia w metalu. Tutaj ta belka też była spora, co prawda producent tutaj podaje sto pięćdziesiąt milimetrów w drewnie, no to ona tam miała, jakby nie było, czternaście centymetrów, sto czterdzieści, więc jeszcze tam delikatny był zapas. Nie mam już większego materiału, bo musiał być to naprawdę kawał belki, żeby to przetestować. Zresztą też już powoli brzeszczot byłby za krótki po prostu, jeżeli byśmy tutaj wymyślili jakąś belkę dwadzieścia centymetrów szerokości. Pozytywne jest to, że w ogóle silnik nie zwalniał, nie zatrzymywał się. Coś, co o czym jeszcze zapomniałem Wam podczas budowy. Oczywiście jak tylko złapałem pilarkę w rękę i zacząłem ciąć, to hmm, przypomniało mi się to. Tutaj ele- elementy są ogumowane. To jest guma, to jest guma i oczy-, oczywiście rękojeść też jest ogumowana. Także tutaj jest fajny uchwyt. No słuchajcie, pracowało tak, jak powinno to pracować. Nie ma się tak naprawdę do czego przyczepić. Smukła, fajna, lekka, kompaktowa piła szablasta dwieście trzydzieści dziewięć złotych. Oczywiście ze silnikiem szczotkowym. Jednak nie każdy potrzebuje najnowszych technologii, tym bardziej, że wtedy oczywiście większa byłaby cena. Myślę, że, że do zastosowań domowych, ogrodowych e, bardzo dobra piła. Ale to oczywiście od Was zależy decyzja. E, jak zwykle ja tylko pokazuję, jak narzędzia działają. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, hej!